Witam! Wiosna i lato to okres, w którym często mogą nam się przydać wazoniki albo osłonki na doniczkę. Dziś pokażę, jak zrobić w bardzo prosty sposób efektowną osłonkę na doniczkę, która również może służyć jako wazonik z już niepotrzebnego, dużego słoika. Naszą osłonkę albo wazonik robimy ze starego słoika. Aby był on bezpieczny, czyli nie miał tendencji do stłuczenia się przy każdym uderzeniu, zabezpieczamy go taką warstwą podkładową. Będzie ona zrobiona z gazet, ale można ją zrobić z każdego innego papieru. Papier namoczony w wikolu i przyklejony do szklanego słoika bardzo dobrze się trzyma. Jest wodoodporny i bardzo dobrze trzyma się na nim na przykład farba. Pokryty papierem słoiczek po uderzeniu może pęknąć, oczywiście, ale nie rozkruszy się na drobne kawałeczki szkła, które powbijają się w ziemię i będą stanowiły problem.
Słoiczek oklejony papierem zostawiamy do wyschnięcia na około 24 godziny. Teraz jest już suchy, możemy go pomalować.
Teraz, jeśli nakleimy cieniutką serwetkę, robiąc decoupage, to co jest w środku naszej osłonki lub naszego wazonu nie będzie przeświecać. A serwetka bardzo dobrze będzie się trzymać. Serwetkę dzielę na trzy warstwy. Przyklejam tylko tą, na której jest wydrukowany wzór. Serwetka ma piękne wzory. Nie wycinam wzoru nożyczkami, by nie zostały widoczne ślady łączenia kawałków serwetki. Odrysowuję go zwykłym pędzelkiem zamoczonym w wodzie, a potem odrywam. Oczywiście tam, gdzie nie starczył pierwszy duży kawałek, doklejam małe tak, żeby ładnie wyglądało.
Na koniec całość jeszcze raz smarujemy wikolem, aby całość wzmocnić i zabezpieczyć, tak jakbyśmy go lakierowali. W ten sposób powstaje bardzo fajna, oryginalna osłonka na doniczkę, która również może służyć jako wazonik.
Dziękuję bardzo za uwagę. Jeśli mój film Ci się podobał, to daj mu lajka. A jeśli zainteresowało Cię to, co pokazałam, to zobacz inne filmy, w których robię podobne dekoracje. A jeśli chcesz być na bieżąco z moimi pomysłami, zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia.